Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd półek w sklepie Pepco. To będzie przegląd taki nocny. I tutaj na dzień dobry są takie LEDowe ozdoby. Ta, którą trzymam, akurat jest tutaj przeceniona w cenie 40 zł. Ten Mikołaj za to już ma normalną cenę, jak tutaj możecie zobaczyć, cenę 70, przepraszam, złotych. Tak więc nie wiem, czy ta wcześniejsza ozdoba była w pewien sposób niekompletna. Tutaj takie zabawki sensoryczne w cenie 12 zł. Kolejne szklanki z podwójnym dnem. Tego rodzaju szklanek jeszcze nie widziałam. Wcześniej były troszeczkę inne. Jak widzicie, cena 20 zł. Oprócz tego złotego wypełnienia były również takie ze srebrnym i również jest ta sama cena 20 zł. Kolejny zestaw, takie miseczki razem z tacką i ten zestaw kosztował 30 zł. Tutaj też taki zestaw, filiżanka dość duża. Filiżanka z podstawką i tutaj na tej podstawce mamy cenę. I cena to jest to kwota 20 zł za taki komplet. I zobaczyłam też butelki, takie termosy. Tutaj akurat były tylko dwa kolory. Jasno-różowy. Zakrętka pseudo z drewna, oczywiście taka nie była. Termos półlitrowy w cenie 30 zł. I tutaj coś wewnątrz było, tak zaczęłam poruszać, ale trudno mi stwierdzić, co tam mogło być wewnątrz tej butelki. Na sztucznych roślinkach założyłam taki bukiet suszonych roślin. Cena 25 zł. Zaraz Wam tutaj go dokładnie pokażę. Taki jasno-różowy odcień. Te roślinki wyglądają, jakby były pokryte właśnie takim mrozem, śniegiem. I tutaj z lewej strony możecie zobaczyć też, że są w kolorze białym. Następnie najpierw pomyślałam, że to są te stare takie dekoracje, ale popatrzyłam na to bliżej i stwierdziłam, że to są wieszaki. Tutaj możecie zauważyć, był taki z tyłu otwór. Wieszak tutaj w formie kwiatuszka. On jest całkiem duży.
I tutaj obok jest jeszcze drugi wieszak, drugi wzór, taka palemka. I również jest to ta sama cena, 12 zł. One oczywiście są metalowe. I tutaj z prawej strony macie właśnie te ozdoby, które już są od dawna w sklepie. To są właśnie te ozdoby, które są, że tak powiem, przerobione na te wieszaki. Te ozdoby są w cenie 10 zł. Kolejna nowość. Tu jest zestaw do pokera. Jest on bardzo ciężki, kosztuje stówkę. Metalowa taka walizeczka. Tutaj powyżej były tak jakby miski. Nie wiem, jak to do końca nazwać. W cenie 50 zł. Następnie świeca. Bardzo fajny miała kształt. Dość duża w kolorze białym. I cena za tę świecę jest to kwota 15 zł. I tutaj były takie torby. One są bardzo duże, materiałowe torby. Cena 30 zł. Zaraz Wam tutaj dokładnie pokażę, jak one wyglądają. Jedną ręką było mi ciężko je w ogóle pokazać. Tylko tutaj mam pomocnika, który użyczył mi swojej dłoni. No i taki macie rysunek na tej torbie. Jak możecie zauważyć, tych toreb troszeczkę było. Kufel do piwa szklany i cena to 10 zł. Następnie przeszłam na kubeczki. Tego kubeczka chyba wcześniej nie pokazywałam. Motyw zwierzęcy. Cena jest to kwota 12 zł. I tutaj kolejny kubeczek. Cena to 15 zł. Tu już był motyw taki świąteczny. I kolejny w takie czarne kropki. Też wcześniej go nie widziałam w żadnym sklepie. I jego cena jest to kwota 12 zł. I tutaj jeszcze z nowości były takie piersiówki. To są takie zestawy. Cena 25 zł. Jest tutaj piersiówka w takim sweterku i obok taki breloczek ozdobny.
No tutaj na tym breloczku jest chyba taki renifer. I kolejna piersiówka w kolorze czarnym z dwoma kieliszkami metalowymi. To akurat trudniej możecie zauważyć tę piersiówkę, ale tak jak mówię, to jest czarna, czarna taka niby sztuczna skóra. Kolejna nowość były to takie LEDowe laski w cenie 3 sztuk. W cenie 3 sztuk, 3 sztuki w cenie 30 zł. I to pudełko akurat było otwarte i tutaj jedna mi wyleciała. Możecie zobaczyć te laski, jak one wyglądają. Dość długie. I tutaj ogólnie właśnie one są widoczne przez te pudełka, tak więc można sobie troszeczkę podejrzeć. Są bardziej takie na zewnątrz. I zauważyłam, że dużo było takich właśnie zestawów dla dzieci. To jest origami. Fajna sprawa, tu akurat była taka pszczoła. Szukam dalej. Tutaj na przykład taki motyl do zrobienia również w tej samej cenie. Tutaj tak zwane rysowanie diamentami w cenie 15 zł. Możecie zauważyć, że właśnie tych takich zabawek, które służą właśnie do zrobienia czegoś samodzielnie, było mnóstwo po prostu. Bo była jakaś nowa dostawa. Tu też coś jest do malowania. Te zestawy zarówno dla chłopców, jak i dla dziewczynek. Tutaj kolejne. I taki lew do pomalowania w cenie 5 zł. I to tyle na dziś. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!